Z tej strony ja, Bot1 Hulajnoga. W dzisiejszym odcinku znalazłem i dostałem te oto trzy auta i będziemy je unboxingować. Pierwszym autkiem jest w 86 roku to auto jechało w Monte Carlo. Obejrzcie sobie ten film. W Monte Carlo jechało. I widzimy się może, jak to odpakuję, bo po co mam nagrywać, jak odpakowuję? O, i pięknie wygląda. Teraz może pokażę wam, jak ono wygląda. Widzieliście teraz jego prezentację i może teraz je odłożę na półkę. O tutaj wśród swoich kolegów, też Hot Wheelsów. Może teraz przejdziemy do nowego auta. Teraz mamy 2010 Hey Impala. To jest auto z firmy Chevrolet, bo tutaj jest ten plusik. I widzimy się, jak go otworzę, a później będzie prezentacja. Pięknie wygląda. A teraz prezentacja. A teraz bierzemy auto i wstawiamy na kolekcję. Następny typ koło swoich kolegów. A teraz Ford Mustang z 92. Pamiętajcie, każdy Hot Wheels, który ma o takie cyferki tu i spacja na górze, to znaczy, że rok to jest auta w prawdziwym życiu. Ford Mustang. Widzimy się, jak tego Forda otworzę. A to jest fajne, że ma numer 0. Ford się tak prezentuje, a teraz prezentacja. Auto. Ustawiamy, to auto ustawimy o tu, bo tutaj stoją odtąd, od tego auta do tego moje ulubione. I no, nic mi nie pozostało jak wyrzucenie śmieci i pożegnanie się. A teraz wywalam śmieci.
A teraz nic mi nie pozostało, jak pożegnanie się z wami. I pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał i zostawić łapkę w górę. I wpadajcie na mój drugi kanał, Bot1 Hulajnoga. Pa!